To jest ulica, która stanowi jakby kręgosłup Kazimierza i wydaje nam się, że powinna zyskać ten nowy, bardziej reprezentacyjny wygląd. Będą znacznie poszerzone chodniki w stosunku do tego, co jest dzisiaj. Także nie będzie ruchu na wprost z ulicy Krakowskiej w ulicę Stradomską. Także ulica Krakowska stanie się raczej ulicą lokalną, przestanie mieć charakter ulicy tranzytowej. Samochody będą się musiały przemieszczać po torowisku, co zmniejszy przepustowość tej ulicy dla pojazdów. Kraków zyska nową, zupełnie inaczej wyglądającą, przyjazną dla mieszkańców ulicę. I to, co bardzo ważne, będzie dodane oświetlenie na most Józefa Piłsudskiego. To jest chyba najpiękniejszy krakowski most, więc ta iluminacja powinna tą jego urodę uwydatnić. Ruch zostanie skierowany na ulicę Starowiślną, część ulic przyległych do ulicy Krakowskiej będzie ulicami dwukierunkowymi, tak jak ulica Augustiańska, która jest w tej chwili ulicą jednokierunkową, więc zniknie część miejsc do parkowania. Natomiast oczywiście mamy dla mieszkańców ofertę, czyli nowe miejsca do parkowania na ulicy Dietla, na placu Wolnica, gdzie stosunkowo duża ilość miejsc do parkowania i to powinno być naprawdę znacząca ulga dla mieszkańców, oraz dedykowane dla mieszkańców tego obszaru miejsca na parkingu kubaturowym koło Korony.
Jeżeli chodzi o tramwaje, no to trasy objazdowe w dużym uproszczeniu prowadzą poprzez ulicę Starowiślną. Tutaj nie ma wielkiej filozofii, czyli jedziemy Starowiślną, Kalwaryjską. No i mamy jeszcze Dietla do wykorzystania. W momencie, kiedy Dietla będzie zamknięta w wakacje, no to wtedy jeździmy już tylko przez Starowiślną i Kalwaryjską. Dla samochodów objazd prowadzony jest ulicą równoległą do ulicy Krakowskiej, czyli mamy Augustiańską, Wietora i Skawińską. Tam dwukierunkowy ruch jest prowadzony.
Rozpoczniemy pracę od soboty, od wczesnych godzin porannych zostanie zamknięta ulica Krakowska. Od ulicy Dietla aż po most zostanie zostawiony tylko przejazd przez ulicę Rybaki i Podgórską. Most będzie również zamknięty zarówno do ruchu pieszego, jak i kołowego. W sobotę od godzin również porannych planujemy na moście rozpocząć frezowanie nawierzchni, które sukcesywnie będzie przesuwane w kierunku ulicy Dietla. Od poniedziałku rozpoczniemy prace związane z przygotowaniem się pod konstrukcję stalową obiektu mostowego, czyli rozkładanie rusztowań, tak żeby można było dostać się do górnych części mostu stalowych, wymieniać nity, elementy również mostu, jak też później piaskować go i malować. Jak chodzi o ulicę Krakowską, to rozpoczniemy również roboty demontażowe, czyli zrywanie torowiska i płyt torowych. Pod koniec drugiego tygodnia rozpoczniemy również pracę w ulicy Stradomskiej, to będzie oddzielny odcinek, gdzie zaczniemy również roboty demontażowe. Po wykonaniu naszych prac, czyli zdjęciu naszych konstrukcji, przystąpimy do prac związanych z odwodnieniem torowiska drogi, z odwodnieniem budynków.